Cześć! W jednym z wcześniejszych filmików sprawdzałem małego, taniego drona, którego trzeba było złożyć samodzielnie. Fajna sprawa, ale pojawił się problem. Do testów użyłem swojego radia Hello Radio V szesnaście, które, nie ukrywajmy, tanie nie jest. No i jeden z widzów zapytał, a jakie radio do niego polecasz? I oczywiście mógłbym polecić to, które sam używam, ale czy kupując drona za sto złotych musimy od razu wydawać tysiąc na radio? Odpowiedź brzmi nie. Trafiłem na coś, co może być świetną alternatywą. Nowy, niedrogi nadajnik firmy Jumper, a dokładnie Jumper Smart, który dostaniecie na AliExpress. Ma wbudowany ekspres L R S i kosztuje tylko około dwieście złotych, a z kodami rabatowymi, które umieszczę w opisie, jeszcze mniej. Jeśli jesteś początkujący albo po prostu nie chcesz wydawać dużej kwoty na radio, ten film może być dla Ciebie. Zostaw suba, jeśli chcesz więcej takich testów, a jeśli zdecydujesz się na zakup, w opisie znajdziesz link i kody rabatowe. Dzięki temu wspierasz kanał i nic na tym nie tracisz. Na początek sprawdzę, co jest w opakowaniu, potem przyjrzę się funkcjom i oczywiście zrobię test w locie. Zobaczymy, czy naprawdę warto. Paczka dotarła do mnie w ciągu dwóch tygodni, czyli raczej standardowo, choć AliExpress ostatnio przyzwyczaił mnie do nieco szybszych dostaw, ale jest ok. Wszystko jest dobrze zapakowane w ładnym kartoniku, który od razu zdradza, co jest w środku. Nie jest to typowy szary karton, jak to czasem bywa. Całość zabezpieczona folią, więc mamy pewność, że przesyłka jest nienaruszona. Moim zdaniem opakowanie spokojnie nadaje się na prezent. Na opakowaniu znajdziemy też pokazane wszystkie dostępne warianty kolorystyczne, a wybrany przez nas kolor jest oznaczony. W środku mamy ulotkę z kodami Q R, instrukcję obsługi w języku chińskim i angielskim, pasek na szyję, dzięki któremu nie męczą się ręce podczas dłuższego trzymania. Zwykle dodaje się go do cięższych modeli, ale fajnie, że jest, miłe zaskoczenie. Oczywiście długość paska jest regulowana. Dodatkowe sprężynki do gimbali. Tego się nie spodziewałem, naprawdę czuć, jakbym otwierał droższy model. Przewód U S B, U S B C, który pozwala na podłączenie do symulatora, a być może też na ładowanie. Jeśli tak, to będzie kolejne pozytywne zaskoczenie. No i oczywiście radio. Powiem szczerze, jestem pozytywnie zaskoczony. Wygląda naprawdę dobrze, w dotyku też jest całkiem solidne. To nie jest plastik rodem z tanich zabawek. W tylnej części uchwyty pokryte są gumą lub czymś podobnym, co poprawia uchwyt. Radio zasilane jest jedną baterią litowo-jonową osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, której nie ma w zestawie, więc trzeba zaopatrzyć się we własną. Moja wersja kolorystyczna to czarna, ale do wyboru jest aż siedem wariantów, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Antena jest składana, co ułatwia transport. Nie jest jednak obrotowa, więc ustawiamy ją tylko w jednej płaszczyźnie. Oczywiście najbardziej rzuca się w oczy ekran, zaraz go uruchomię. Po prawej i lewej stronie mamy przyciski do poruszania się po menu, po środku przycisk włączania, trymery, tutaj w postaci małych joysticków oraz zawieszka, do której właśnie podłączamy dołączony pasek na szyję.
Gimbale z czujnikiem Halla to naprawdę mocny punkt w tej cenie. Większość tanich nadajników ma potencjometry, które z czasem tracą precyzję. Tu mamy większą trwałość i dokładność, co czuć już przy pierwszym ruchu, ale oczywiście sprawdzę to w locie. Przepustnica jest po lewej stronie, czyli mamy klasyczny tryb drugi. Z przodu znajdziemy jeszcze dwa potencjometry i co ciekawe, z dość dobrze wyczuwalnym punktem środkowym. W górnej części po obu stronach anteny znajdują się dwa przyciski chwilowe, działają tylko gdy są wciśnięte, dwa przełączniki trójpozycyjne i dwa przełączniki dwupozycyjne. Znalazło się też miejsce na gniazdo słuchawkowe oraz wspomniany port U S B, dzięki któremu możemy na przykład pograć na symulatorze. Sama marka Jumper jest już dobrze znana w świecie droniarzy i R C. To chiński producent, który wypuścił kilka naprawdę udanych modeli i zdobył zaufanie użytkowników. Jumper Smart działa w systemie Express L R S dwa przecinek cztery gigaherca, czyli nowoczesnym, szybkim i bardzo popularnym protokole. W testowanym tanim dronie użyłem właśnie takiego odbiornika. Moc nadawcza to sto miliwatów, co dla większości zastosowań będzie w zupełności wystarczające. Do lotów na kilkaset metrów, a nawet dwa trzy kilometry spokojnie wystarczy. W instrukcji producent deklaruje zasięg aż do ośmiu kilometrów, ale szczerze nie wiem, czy jest to realne, a sam nie planuję latać na takie odległości. Poza tym zasięg w małych dronach i tak ogranicza bateria, więc można powiedzieć, że to radio i tak przeskakuje drona. Dodatkowo sto miliwatów to wartość w pełni zgodna z przepisami w Polsce i Unii Europejskiej. Czy da się latać dalej? Na większej mocy? Jasne, ale Jumper Smart oferuje dokładnie tyle, ile wolno i to nie wada, tylko święty spokój. Radio nie działa ani na EdgeTX, ani na starszym OpenTX. Zamiast tego działa na własnym systemie o nazwie Jumper T X. Dla niektórych może to być minus, ale dla wielu początkujących to wręcz zaleta. Nie trzeba nic konfigurować, żadnych miksów, skryptów Lua ani logiki. Po prostu ustawiasz, bindujesz i lecisz. To ogromny plus dla tych, którzy dopiero zaczynają. Dla bardziej zaawansowanych pilotów może to być ograniczenie, ale w tej cenie coś za coś. Poza tym może służyć jako radio dodatkowe do mniej wymagających zadań. Dobrze, czas włożyć baterię i uruchomić radio. Baterie osiemnaście sześćset pięćdziesiąt są łatwo dostępne, można je kupić lub wyjąć z uszkodzonej baterii, na przykład od laptopa. Pasują tu również wersje bez wystającego pinu, tak zwane flat top. Oczywiście wkładamy ją zgodnie z oznaczoną polaryzacją, a tu oznaczenia są dobrze widoczne. Zamykamy klapkę i gotowe. Później sprawdzę, czy bateria jest ładowana przez U S B.
Jeśli chodzi o wymiary tego radia, to naprawdę robi wrażenie swoją kompaktowością. Około czternaście centymetrów na czternaście, licząc razem z antenką, czyli zmieści się praktycznie wszędzie, nawet w niewielkim plecaku. A teraz coś, co robi jeszcze większą różnicę – waga. Dla porównania obok mam Hello Radio V szesnaście i jak widzicie, ono waży ponad kilogram, co już naprawdę czuć w dłoni. Tymczasem Jumper to około dwieście pięćdziesiąt gramów. Postawione obok siebie wyglądają zupełnie inaczej, powiedziałbym wręcz, że to dwa różne światy. Oczywiście nie ma co ich bezpośrednio porównywać, bo to zupełnie inne klasy sprzętu, ale daje to dobry punkt odniesienia, żeby zorientować się, jak niewielki i lekki jest Jumper. Radio uruchamiamy przytrzymując przycisk zasilania. Jak widzicie, Jumper Smart wyposażony jest w kolorowy ekran I P S o przekątnej dwóch cali i rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści pikseli. Ekran nie jest może dotykowy, ale mimo to jest bardzo czytelny i zapewnia szybki dostęp do wszystkich najważniejszych ustawień. I powiem szczerze, w tej półce cenowej to naprawdę rzadkość. Po uruchomieniu urządzenia interfejs domyślnie ustawiony jest w języku chińskim, ale spokojnie, zaraz to zmienimy. Żeby wejść do menu głównego, naciskamy lewy górny przycisk nawigacyjny. Przenosi nas to do pierwszej strony ustawień. Choć wszystko jest jeszcze po chińsku, łatwo zauważyć ikonę z flagą. To sugeruje zmianę języka. Po prawej stronie przytrzymujemy przycisk oznaczony kółkiem lub O jak Open, żeby wejść w edycję opcji. Teraz strzałką w dół wybieramy odpowiednią pozycję z flagą i naciskamy plus. Gotowe, język został zmieniony na angielski. Niestety do wyboru mamy tylko dwa języki, chiński i angielski, ale to w zupełności wystarczy do obsługi. Tak mniej więcej wygląda poruszanie się po menu. Przytrzymanie O otwiera menu. Lewe przyciski służą do nawigacji po opcjach, przycisk plus i minus zmieniają wartości, a X to po prostu wyjście, exit. Wszystko działa szybko i intuicyjnie. Po kilku minutach można się już swobodnie po tym poruszać. Zanim przejdę do omawiania funkcji menu, połączę swojego drona z tym radiem i to bez zmieniania jakichkolwiek ustawień na tym etapie. Wykorzystam tutaj wcześniej testowany tani model, w którym zainstalowany jest odbiornik Express L R S. Ten odbiornik był już wcześniej sparowany z innym radiem, więc muszę go teraz ponownie przełączyć w tryb bindowania. Żeby to zrobić, szybko dwukrotnie podłączam model do zasilania, a za trzecim razem zasilam go normalnie. Jak możecie zobaczyć, dioda na odbiorniku miga podwójnie, co oznacza, że jest gotowy do parowania. To jedna z procedur dla większości odbiorników Express L R S, a w nowych odbiornikach tryb parowania jest trybem domyślnym zaraz po wyjęciu z pudełka. W radiu na głównym ekranie przytrzymujemy przycisk O, potem najeżdżamy na ikonę bindowania i klikamy O ponownie. Po chwili dioda na odbiorniku przestaje migać i świeci światłem ciągłym, a radio wyświetla komunikat, że połączenie zostało nawiązane poprawnie.
Mogę teraz uruchomić silniki. W moim przypadku uzbrojenie przypisane było wcześniej do domyślnego kanału piątego, więc i tutaj również przypisany jest ten sam kanał. W tym radiu do kanału piątego przypisany jest przycisk chwilowy, więc uzbrojenie działa tylko wtedy, gdy go trzymam. Trzeba to zmienić. Jak widać, połączenie działa od razu, bez żadnych dodatkowych ustawień, praktycznie zaraz po wyjęciu z pudełka. Przejdźmy teraz przez ustawienia. Nie będę opisywał wszystkiego dokładnie, bo zajęłoby to zbyt wiele czasu, ale pokażę Wam dostępne opcje i możliwości konfiguracji. Mamy tutaj jakby cztery osobne strony lub ekrany. Pierwszy to ekran główny, widoczny zaraz po włączeniu radia. Na górnym pasku widzimy po lewej stronie siłę sygnału połączenia z modelem, po prawej stan naładowania baterii radia. I tu muszę wspomnieć, tak, baterię można ładować przez port U S B, wystarczy zwykła ładowarka pięć wolt, na przykład od telefonu. Pod paskiem mamy coś bardzo fajnego, graficzne przedstawienie położenia fizycznych przełączników i potencjometrów. Na środku ekranu znajduje się sztuczny horyzont oraz sylwetka modelu, która porusza się zgodnie z ruchem gimbali. Po bokach horyzontu mamy graficzną reprezentację położenia gimbali, a obok i pod spodem położenie trymerów. Ruch trymerów pokazany jest zarówno graficznie, jak i dźwiękowo, choć dodam, że dźwięk mógłby być nieco głośniejszy. Poniżej po lewej stronie znajduje się procentowa reprezentacja położenia przepustnicy, a po prawej stronie stan naładowania baterii. Jeśli model nie jest połączony, pokazuje napięcie baterii radia. Gdy połączony, widzimy napięcie baterii modelu. Na środku niżej mamy opcję bindowania. Na samym dole po lewej numer aktualnie używanego modelu, a po prawej stoper. W widoku tego ekranu możemy również zmieniać kilka opcji. Przytrzymując kółko pojawia się podświetlenie i możemy wejść w tryb konfiguracji. Pierwsza podświetlana opcja to wybór modelu. Możemy konfigurować i zapisać ustawienia dla szesnastu modeli. Kolejna to po prostu bindowanie. Następna opcja to przypisanie przycisku dla stopera. Domyślnie jest to trójpozycyjny przełącznik po prawej stronie, S C. To dobre rozwiązanie. Mamy tutaj start, stop i reset w jednym przełączniku. Kolejna możliwość dostosowania to lewa strona ekranu. Tam, gdzie domyślnie widzimy pozycję przepustnicy. Możemy w tym miejscu wyświetlać różne informacje, na przykład napięcie baterii, dane z G P S i inne. To samo dotyczy prawej strony ekranu, również możemy tam dostosować wyświetlane dane. Na koniec jeszcze ukryte menu. Otwieramy je przytrzymując X. W tym menu możemy zmieniać kolory interfejsu, wybrać wirtualny model wyświetlany na ekranie, wskazać rodzaj kontrolera lotu, jakiego używamy, oraz przywrócić ustawienia domyślne. Po dokonaniu ustawień trzeba wyjść z menu ręcznie, naciskając X, system nie zamyka go automatycznie po bezczynności. Do kolejnych ekranów przechodzimy po prostu przyciskami kierunkowymi po lewej stronie. U mnie dla zachowania porządku następne okno to ustawienia systemowe radia. To właśnie tutaj wcześniej zmieniłem język interfejsu z chińskiego na angielski. Oprócz tego znajdziemy tu między innymi włączenie i wyłączenie dźwięków, aktywację wibracji, możliwość zresetowania aktualnie wybranego modelu do ustawień domyślnych, zmianę kolorystyki interfejsu, choć muszę przyznać, że ta domyślna wydaje się najbardziej czytelna, ale oczywiście to kwestia gustu. Bardzo fajne są też opcje alarmów. Możemy ustawić próg napięcia, przy którym radio ostrzeże nas o niskim poziomie baterii nadajnika oraz osobno o niskim napięciu w modelu, na przykład w dronie. Zakres, który możemy ustawić dla baterii modelu, to od trzech aż do sześćdziesięciu woltów, więc bez problemu dostosujemy to do większości konfiguracji, niezależnie czy latamy na jeden S czy sześć S. W tym miejscu znajdziemy też opcję przywracania ustawień fabrycznych radia oraz konfigurację czasu wygaszania ekranu. I jest jeszcze jedna opcja, Idle Time. Szczerze mówiąc, nie jestem do końca pewien, co dokładnie robi. Ustawiłem czas, ale po jego upłynięciu nic zauważalnego się nie dzieje. Może dotyczy przyszłych funkcji albo działa tylko w konkretnych przypadkach. Jeśli czegoś więcej się dowiem, to dam znać w aktualizacji. Kolejne okno to strona z modelami. Mamy tutaj jedenaście fabrycznie skonfigurowanych modeli, w tym kilka samolotów, czołgi, dron i samochód. Każdy z tych modeli jest wstępnie skonfigurowany, co może być pomocne dla początkujących, ale oczywiście możemy te ustawienia dowolnie zmieniać. Wystarczy nacisnąć kółko, a następnie poruszać się strzałkami i już możemy dostosować parametry konkretnego modelu pod nasze potrzeby. I ostatnia strona to strona miksów. Na początek dodam, że domyślna mapa kanałów tego radia to A E T R. W tym miejscu możemy dostosować czułość i zakres każdego kanału, odwrócenie kanału, tak zwany rewers, przypisanie konkretnego przełącznika lub pokrętła do wybranego kanału. Aby przypisać przycisk lub przełącznik, przytrzymujemy przycisk X. Wtedy okno kanału podświetli się czerwoną obwódką. Następnie przyciskami plus lub minus wybieramy element, który ma sterować danym kanałem. Aby zatwierdzić i wyjść, ponownie naciskamy X. Pozostałe zmiany działają podobnie jak w innych sekcjach. Najpierw kółko, potem wybieramy kanał przyciskami po lewej stronie, a wartości ustawiamy za pomocą plusa i minusa. I to już wszystkie cztery strony konfiguracji, jakie oferuje to radio. Nie jest to co prawda Edge T X, ale kilka naprawdę przydatnych i podstawowych ustawień zostało zachowanych i to w bardzo przystępnej formie.
Oczywiście zabrałem radio na kilka lotów próbnych i powiem Wam, że nie zauważyłem nic niepokojącego. Wszystko działało precyzyjnie, gimbale są czułe, reakcja natychmiastowa, tak jak należy. Dodam tylko, że gimbale są nieco krótsze niż w moim poprzednim radiu, więc wymagało to odrobinę wprawy, ale jeśli to Twoje pierwsze i jedyne radio, to nawet tego nie zauważysz. Ja osobiście latałem tylko w ogrodzie na krótkim dystansie, więc nie wypowiem się o maksymalnym zasięgu. Nie jestem też w stanie podać, na jak długo wystarcza jedna bateria, bo to zależy od konkretnego ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, które sami tu montujemy. Ktoś użyje dwa tysiące miliamperogodzin, ktoś inny trzy tysiące pięćset, więc trudno mówić o jednym wyniku. Ale o jednej rzeczy warto wspomnieć. Gdy bateria w dronie się wyczerpie albo po prostu ją odłączymy, a radio nadal jest włączone, uruchamia się alarm. Można go wyłączyć jednym kliknięciem przyciskiem zasilania. Fajnie, że radio samo monitoruje połączenie i informuje nas o jego zerwaniu. I jeszcze na koniec, żeby nie było, że połączyłem się tylko z jednym modelem, sprawdziłem radio także z drugim dronem, moim Moblite siedem, również z odbiornikiem Express L R S. Ta sama sekwencja, dwa szybkie połączenia zasilania, potem trzecie normalne i tryb bindowania gotowy. Wciskamy przycisk bind w radiu i po chwili wszystko działa. Bez kombinowania, bez problemów, dokładnie tak jak powinno być. Podsumowując, Jump Smart to naprawdę ciekawa opcja na start. Za około dwieście złotych dostajemy radio z Express L R S, czujnikami Hala i kolorowym ekranem, który działa praktycznie od razu po wyjęciu z pudełka. Nie ma Edge T X, ale początkującym to raczej nie będzie przeszkadzać. Działa, wygląda dobrze i kosztuje ułamek ceny typowych nadajników. Jak dla mnie świetny wybór do taniego drona lub jako zapasowe radio. Jeśli ten film był pomocny, zostaw łapkę w górę, suba i sprawdź opis. Znajdziesz tam link do radia i kody rabatowe, które mogą dodatkowo obniżyć cenę. To też sposób, by wesprzeć kanał. Nic cię to nie kosztuje, a mnie bardzo pomaga. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.